Hej wszystkim! Jak zapewne wiecie, ja uwielbiam tematykę losowości, więc na dzisiaj przygotowałam taki odcinek, ale jeszcze czegoś takiego na moim kanale nie było, dlatego że postanowiłam wejść na Instagram. I tak jak Wam jakiś czas temu mówiłam, na Instagramie królują teraz Reelsy. Także właśnie z Reelsów dzisiaj będziemy losować jakiś filmik i na podstawie tego filmiku zrobimy rysunek. To znaczy będziemy próbować zrobić podobny rysunek, jak zrobił autor, którego wylosowaliśmy, znaczy Reelsa wylosowaliśmy. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale na pewno w kolejnej części Wam to się wyjaśni. Najbardziej zestresowana jestem tym, że wylosuje nam się jakiś filmik, gdzie ktoś robi hiperrealistyczny <laughs> rysunek, którego ja nigdy dotąd nie robiłam. Także trzymajcie kciuki, żeby to nie było aż takie trudne, bo będziemy losować aż trzy filmy i robić trzy prace. I jeżeli ten film Wam się spodoba, to zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, aby być z nim na bieżąco. Filmy pojawiają się dwa razy w tygodniu, w środę o piętnastej i w sobotę o dziewiątej. A my teraz przerzucamy się do losowania. Weszłam w Reelsy i wpisałam hashtag sketchbook. Jak możecie zobaczyć, mamy tu aż sześćdziesiąt pięć i siedem miliona postów, więc jest z czego na pewno e, nie wybierać, a losować. Tutaj mamy też e, po prostu posty, ale weszłam właśnie w Reelsy, żeby tam jakieś filmiki były. <laughs> I z tego, co tutaj wylosuję, tak jak Wam wspominałam, będę coś rysować. Postaram się coś podobnego zrobić, tak jak dany artysta. <laughs> Zobaczymy, co mi wyjdzie. Ja jestem, powiem Wam, że naprawdę trochę zestresowana, bo boję się, że wyjdzie coś naprawdę mega realistycznego <laughs> i nie będzie zbyt ciekawie. Ale dobra. No to trochę sobie tutaj załadowałam w ogóle tego, żeby móc jakkolwiek tam, wiecie, mieć z czego tam wybór. Jeszcze sobie wylosujemy troszkę, jeszcze trochę i zamykam oczy. I polecimy, polecimy, nie wiem, Jezu, ja się boję, zaraz coś kliknę i będzie dopiero. Trzy, dwa, jeden, to. Dobra, Jezu, coś mamy takiego, o kurczę, ale słodkie. Ja sobie zrobię ten screena. O, ale screena zrobiłam. I przyjrzyjmy się, co my tu mamy.
Mom and I are gonna share a sketchbook and pass it back and forth. And she just handed this to me. She put her first drawing in, but she just handed it to me and I opened it up and I <laughs> saw that it says, it says handmade by Bryn two thousand eleven. I made this. It is not a cute one. So this paper is going to prove challenging.
Okej, mamy jakieś bazgroły najpierw i na tym rysuję. Okej.
Mom and I are gonna share a sketchbook and pass it back and forth.
Dobra.
And she just
Musiałam sobie to troszeczkę wyciszyć, żeby mi nie przeszkadzało i na szczęście nie wyszło nic takiego mega trudnego. Jak widzicie, mamy tutaj szkicownik, z który, którym dzieli się ze swoją mamą i narysowała takiego dosyć kolorowego, no właśnie, co ona tam narysowała? Czy to był jakiś szop pracz, czy coś, ale najpierw było po, pomalowane tak, wiecie, te różne kolorki, no i tutaj zrobiony dodatkowy. Ok, zobaczyłam, jaki jest opis, no i po prostu rysuję sobie w szkicowniku, później jej mama, no i tak, no w sumie tyle. Więc no nic tutaj nie mamy dodatkowo, żeby coś dorysować, więc zrobimy sobie podobny rysunek, także zabieram się do pracy. Przeanalizowałam sobie tę rolkę kilka razy, no i już na spokojnie przeczytałam, co tam się działo, bo wiecie, w całym tym ekscesie i <laughs> kiedy losowałam filmik, to no nie skupiałam się aż tak bardzo na tym, co tam mówią, tylko co po prostu robią. I ta dziewczyna po prostu wymieniała się szkicownikiem ze swoją mamą i robiła jakieś ilustracje, raz ona, raz jej mama. I również zauważyła, że ten szkicownik jest zrobiony przez nią kiedyś. <laughs> Nawet o tym nie wiedziała i powiedziała, że jest brzydki, no ale dobra, mniejsza z tym. Jak widzieliśmy, tutaj był kolorowy rysunek. No i tak się zastanawiałam, co ona tam w sumie czego użyła na to tło. A że ten papier w szkicowniku jest zdecydowanie cieniutki i farby raczej go tak no, za bardzo nie pochłaniają, znaczy pochłaniają mocno i nie wygląda zbyt dobrze. No to wydaje mi się, że mogą to być farby akwarelowe albo jakieś kredki akwarelowe, no ale tego nie wiem, bo tutaj nie było robione to tło na wizji. Jedynie dalej szkic <laughs> tego szopa i dalej kolorowanie kredkami. Dlatego, jak mogliście zauważyć, ja na sam początek użyłam plam akwareli w kolorze pomarańczowym i różowym, tak jak wydaje mi się, że było to na oryginale jako tło. Dodałam dosyć dużo wody i wiem, że również mój szkicownik nie jest aż tak przystosowany do przyjmowania farb akwarelowych, no ale wydaje mi się, że jednak zdecydowanie bardziej niż ten z oryginału. Następnie zaczęłam rysowanie na tej plamie i moim zdaniem zrobiłam go trochę zbyt małego. Starałam się zrobić również jak najbardziej podobnego, ale też troszeczkę w moim stylu, chociaż może nie do końca. Wiecie, no chciałam to jakoś tam odtworzyć, poużywać tych samych kolorów, no i zrobić taką samą pozę. Na oryginale ten zwierzak jest tak słodziutki. No i widać, że nie jest to rysunek robiony przez kilka, kilka, kilkanaście, nie wiem, nie wiadomo ile godzin, tylko raczej taki szybszy szkic pokolorowany kredkami, różnymi kolorami.
I z tego, co zauważyłam również na filmie, dziewczyna używała kredek Luminance i kredek Prismacolor. I ja w swojej pracy użyję Luminance'ów, bo Prism już nie będę wyciągać, jednak mam tych Luminance'ów dosyć dużo, także z nich tutaj tylko skorzystam. I tak jak też było widać na wideo, ona używała kredek do obrysu. I z jednej strony widzę trochę takiego fioletowo, fioletowo-granatowego, a z drugiej taki czerwony, ale tutaj akurat jest mocno nasycony, ja natomiast wybrałam delikatnie ciemniejszy. Jak tak patrzę na tego szopa, mój wygląda nie aż tak groźnie, tylko bardziej taki grumpy shop. <laughs> Ale wydaje mi się, że fajnie w ogóle wygląda taka koncepcja ilustracji, że mamy z tyłu plamę, z przodu mamy jakiś tam szkic, taki naprawdę kolorowy. No i moim zdaniem wygląda to pociesznie. No i tak, coś takiego osiągnęłam. Wygląda to troszkę inaczej, bo jednak powinien być większy, ale już nie kombinowałam, zostawiłam go w takiej maleńkiej odsłonie. No to przyszła kolej na następny rysunek, albo ilustracja, albo obraz. Już nie mogę się doczekać, co tym razem będziemy tworzyć. I może troszkę podjedziemy w górę, może troszeczkę w dół i zaraz, tym razem chyba po prawej klikniemy, bo chyba wcześniej było po lewej i może niech będzie, niech będzie to. Mhm, okej, mamy jakiś rysunek w szkicowniku. Już tutaj patrzymy. Jakiś A S M R, jak ja tego nie lubię, powiem wam. Nie, chyba zaraz to przyciszę. Nie mogę tego słuchać. No ale co? Mamy rysunek ołówkiem. Tutaj jakiś taki wystyliz- wystylizowany i widziałam, że tam było Ghost Boy napisane. Także o, nawet promarkery są, albo jakieś markery używane. Dobra, jest trochę koloru, <laughs> czyli ołówek i markery na bazie alkoholu, trochę też cienkopisu. Okej. Dosyć długi ten filmik. Ghost Boy tutaj podpis na górze. No i coś takiego. Dobra, myślę, że jakoś tam spróbujemy zrobić coś podobnego. Jest chyba okej. Tym razem nie kombinujemy z kolorami, mamy sam ołówek, zresztą widzieliście, jak to oglądałam i oczywiście zaczynam od naszkicowania wszystkiego, bo tutaj głównie i tak zostawimy sam ołówek. Wzięłam ten z Pentela, którym naprawdę fajnie się rysuje i bardzo często ostatnio po niego sięgam, zresztą na pewno <laughs> widzicie w filmach, kiedy nim rysuję. No i staram się zrobić tego chłopaka dosyć podobnego. Tylko znowu jakoś tak mi nie wyszło z tym, aby umieścić go trochę więcej na papierze, dlatego mamy go krótszego.
Ale oryginał wygląda naprawdę mega pociesznie, jest taki słodki i w ogóle wybór tych przyborów jest dla mnie dosyć zaskakujący, bo no to jest tak, taka praca zrobiona, no dobra, mixed mediowo, ale wyrysowane cienkopisem są jedynie na przykład te duszki i ten napis nad chłopakiem, a sam chłopak no nie ma tutaj w sobie za bardzo cienkopisu, jest tylko ołówek, są linie ołówkiem, cieniowanie również ołówkiem, no i dodany ten marker na bazie alkoholu, tylko jeden odcień. Także powiem Wam, że dla mnie na tę chwilę jest to takie dosyć niespotykane, chociaż myślę, że na mojej drodze rysowniczej jednak zdarzało się coś takiego, że rysowałam tym, co po prostu miałam pod ręką. No i tutaj mogło tak właśnie być. Albo tym, co po prostu miałam w domu, no to, <laughs> to się nie wyklucza. Ja zazwyczaj jakoś tam przyporządkowuję sobie przybory do danej techniki, co tam chcę zrobić, nie wiem, markery razem z cienkopisami, a tak bardzo zróżnicowanych fragmentów, że na niektórych fragmentach jest na przykład sam ołówek, na niektórych jest sam cienkopis, na niektórych jest i ołówek, i cienkopis, i, i w ogóle ten cieniowanie markerem, kurczę, już totalnie nie mogę się wysłowić, jest dla mnie przynajmniej niespotykane. Ale tak, w ogóle jako, że wybrałam sobie hashtag szkicownik, sketchbook po angielsku, to dzisiaj rysuję w szkicownikach, więc to nie jest tak, że <laughs> to było przypadkowe. I do tych pierwszych dwóch rysunków wybrałam sobie szkicownik z firmy Leuchtturm i bardzo fajnie się na nim prezentują markery na bazie alkoholu i ołówki. Trochę gorzej właśnie te akwarele, ale no to nie jest przystosowany do akwareli szkicownik, ma on chyba sto pięćdziesiąt? Tak, sto pięćdziesiąt gramów, właśnie spojrzałam na okładkę. No i ten rysunek wydaje mi się być bardziej dziewczęcy niż chłopięcy, jak tak <laughs> patrzę na to, co stworzyłam. No, tu wychodzi właśnie moje rysowanie kobiet non-stop, dziewczyn i tak dalej, a nie rysowanie chłopaków, ale starałam się też zrobić bardziej taką szpiczastą żuchwę, żeby jednak był jakiś taki mocniejszy zarys. No jednak ważne, że ten podpis jest na górze, więc wszyscy wiemy, o co chodzi. Generalnie fajnie mi się rysowało tę ilustrację, trochę lepiej niż tę poprzednią, bo jednak mm, tamten styl tak nie do końca do mnie przemawiał, ten jest już naprawdę dla mnie przynajmniej ciekawszy i cały czas się powtarzam, że <laughs> dla mnie. No i tak to wygląda.
I już ostatnie losowanie na dzisiaj. <laughs> Tym razem co nam wypadnie? W ogóle obstawiajcie, co tym razem wypadnie. Czy kolor, czy czarno-biały, czy w ogóle cokolwiek innego. Napiszcie jakieś swoje propozycje na dole w komentarzach, a ja lecę, lecę, lecę i teraz może wybierzemy coś gdzieś bardziej na środku. Czekajcie, tu będzie środek. Chyba, nie wiem, dobra. Trzy, dwa, jeden i to. Ojej, jej, jej, jaka czaszka, super! Sketching a school with Kakimori Brass, Nib and White Posca Paint Pen. Mamy poskę. Musimy wziąć jakiś pisak jeszcze do tego. Oczywiście zahaczyłam sobie statyw, bo dziwnie ustawiłam, nie mogłam inaczej. I zobaczymy, co tutaj się dzieje. Jest coś? Dobra, jest jakaś muzyka, więc ją wyciszę, żeby nie było praw autorskich. I mamy tutaj... Co to jest? Jakiś taki Kakimori Brass Nib. To będę musiała zobaczyć, co to w ogóle jest. Czy to jest jakieś pióro, czy po prostu pisak albo długopis. Ale mamy taki szkicownik szary. Tutaj nakładamy czarny i to jest bardziej ink, <laughs> czyli tusz. I za chwilę będziemy używać poski, czyli pisaka z farbą ak- akrylową, nie, plakatową. No dobrze, dobrze. Fajnie to wygląda, to mi się mega podoba. Ja w ogóle bardzo lubię tego typu rysunki, gdzie mamy tylko jeden i drugi kolor, w sensie, że czarny i biały. Bardzo to fajnie wygląda, efektownie. No i myślę, że jakoś dam radę. Więc co? Zabieramy się za to. Ten przyrząd, którym rysował autor, jest to stalówka, ale taka bardziej okrągła. Zresztą pokażę Wam tutaj na ekranie, jak ona wygląda, bo oglądałam troszeczkę filmików, jak no po prostu jak się nią rysuje czy coś. No i stwierdziłam, że jednak wykorzystam coś takiego pióro podobnego. Nie będę szukać jakichś moich stalówek, tylko właśnie coś takiego bardziej okrągłego. I wybrałam sobie Letter Pen z Cocoiro z firmy Kuretake. On jest tutaj jak najbardziej podobny do takiego tuszu, pióra i ma właśnie okrągłą końcówkę. Tylko wydaje mi się, że albo format, jaki wybrałam do rysowania tej czaszki, albo końcówka jest zbyt mała lub format zbyt duży. Bo w tym reelsie Paul osiągnął <laughs> dosyć, no troszeczkę inne, innej wielkości te pociągnięcia, po prostu są większe. No i jak widzieliśmy, nie było wcześniej szkicu, więc wszystko robię tak z marszu. To jest dla mnie troszeczkę, no niecodzienne, bo zazwyczaj raczej staram się robić szkic, żeby później wszystko lepiej wyglądało, a nie robić tak freehandem wszystkiego. Jednak to też jest fajne ćwiczenie, żeby jakoś tam poćwiczyć swoją rękę i proporcje.
żeby później lepiej się rysowało. I jeżeli chodzi o moją wersję, to jest taka, <laughs> jak tak później porównuję to, co mi wyszło, a to, co właśnie zrobił autor, to no jest delikatna różnica, bo jednak u mnie te proporcje nie wyglądają aż tak super i ta głębia też nie jest aż taka fajna. Myślę, że jest to zasługa właśnie używania stalówki i tuszu, bo tam może więcej tego tuszu nakłada się na powierzchnię, a u mnie był ten pisak taki cieńszy, no i nim trzeba było się troszkę więcej namachać. I ogólnie, kiedy przeszłam do białego pisaka, bo tak jak Wam mówiłam, wykorzystywał poskę w tej takiej twardej końcówce, to kiedy ja wzięłam swoją poskę, to ona już tak nie domaga, raczej się tam kończy, więc ten, ta farba plakatowa nie wygląda już zbyt dobrze. No i ona była bardzo jaśniutka, dlatego przerzuciłam się na moją nową poskę z pędzelkową końcówką, o której Wam opowiadałam w jednym z filmów, gdzie właśnie testowałam te nowości jak dla mnie, także zapraszam Was tam, jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć. I resztę szkicu dokończyłam poską z pędzelkiem. Nie było to jakieś takie mega inne, ale właśnie przez to otrzymałam grubsze kreski, <laughs> więc to jest spoko, chociaż nie do końca pasowały mi teraz do tej cieńszej czarnej. A i na pewno zauważyliście w trakcie, że kiedy otworzyłam poskę tą z twardą końcówką, to wyleciała mi ta farba i trochę pobrudziła kartkę, no ale to nic nie szkodzi, jest to szkicownik, mamy właśnie szkicownik szary ze Strathmora tym razem. No i co? Nie no, myślę ogólnie, jeżeli chodzi o to wyzwanie, o to losowanie, to jest to jak najbardziej fajny pomysł, aby coś, mm, zrobić coś nowego, wyjść ze swojej strefy komfortu, zrobić coś zupełnie innego niż robimy na co dzień, żeby potrenować i na przykład kiedy nie mamy weny, no to stworzyć coś, co już istnieje. Tylko pamiętajcie, żeby oznaczać zawsze artystę, od kogo wzięliście ten pomysł, bo jak zapewne wiecie, to jest naprawdę ważne, bo odtwarzamy czyjąś pracę, a nie swoją autorską. I podsumowując to, fajnie się bawiłam, bardzo się cieszę, że nie wylosowałam jakichś hiperrealistycznych rysunków, bo tutaj byłoby dosyć ciężko, a takie bardziej szkicowe, szybsze, kolorowe i inne techniki, no po prostu było naprawdę fajnie. Okej, i na dzisiaj to już wszystko. Dajcie mi znać, która z tych pracy przypadła Wam najbardziej do gustu i czy Wy też skorzystacie z czegoś takiego, że losujecie jakąś konkretną pracę, znaczy nie konkretną, niekonkretną pracę na Instagramie albo właśnie z Reelsów i próbujecie to narysować. To jest naprawdę super zabawa. Pamiętajcie zawsze o oznaczeniu autora. Ja zapraszam Was właśnie na mojego Instagrama i TikToka, gdzie pojawiają się różne rzeczy na bieżąco, filmy, rysunki, zdjęcia, relacje. A my widzimy się już w kolejnym odcinku w sobotę o dziewiątej i w środę o piętnastej. Także do zobaczenia i pa!